Hej, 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 ludziska. Z tej strony wasz muchomor Manoni i witam was w takim troszkę mniej typowym materiale na kanale, ponieważ bardziej gadanym, nie typowo gameplayowym jak zazwyczaj, ponieważ mam wam parę rzeczy do wyjaśnienia, ale główną myślą tego oto materiału dzisiaj jest to, że chcę sobie zrobić małą przerwę. Chcę sobie, moi drodzy, zrobić małą przerwę z wielu przyczyn i wydaje mi się być to po prostu najrozsądniejszą rzeczą, bo ograniczy mi to sporo stresu jakby w życiu, pozwoli mi skupić się na tym, na czym chciałbym się skupić, co mi tak naprawdę zalega w głowie już od bardzo długiego czasu. I nie tylko w głowie, ale w ogóle co zalega. I pozwoli mi to najzwyczajniej w świecie się też nieco zregenerować. Więc tłumacząc wszystko, co i jak, to przede wszystkim tak. Chcę sobie zrobić przerwę z paru powodów. Pierwszym powodem jest no, moje życie po prostu prywatne. Moje życie prywatne aktualnie oscyluje bardzo ostro wokoło pracy. O, <laughs> przy okazji Shenna odpisała mi, że już się zabiera za grafiki. Dziękuję ci, kochana, że od razu ogarnęłaś tak naprawdę to, że już się za to zabierasz. Super. Eee, moje życie prywatne. Moje aktualne życie prywatne. Wyłączę w międzyczasie Messengera, żeby nie było tam. Moje życie prywatne aktualnie jest mocno skupione dookoła pracy, ponieważ od dłuższego czasu pracuję w jednym, w jednej konkretnej firmie, dokładnie w przedsiębiorstwie, które, no, w którym pracuję mniej więcej, typowa moja zmiana tam to jest około dziesięć godzin, gdzie czasami to są porywy do dwunastu, nawet piętnastu godzin. I jest to praca nie mocno jakaś fizyczna, ale no oscyluje wokół takiej. Bliżej jej do pracy fizycznej niż do pracy siedzącej, niefizycznej. Więc po prostu człowiek nieraz potrafi wrócić zmęczony z roboty i jest ostro po prostu. W aktualnym momencie łączę tę pracę z jeszcze jedną pracą. Tę aktualną zmniejszyłem etat sobie na rzecz tego, żeby przejść powoli do drugiej pracy, która jest dokładnie tym samym zawodem, ale w znacznie poważniejszej firmie, znacznie poważniejszej, znacznie lepszym przedsiębiorstwie po prostu, które to podchodzi już znacznie na samym starcie. Widzę, że znacznie lepiej do pracownika. Normalnie będę mógł zjeść podczas pracy.
Co może wam już mniej więcej zapro- zaproponować jakąś myśl odnośnie tego, co to może być za praca, gdzie nie ma wytyczonej typowo przerwy. Więc będziecie się raczej domyślać, ale tutaj są zagadki i chcę, żebyście się ewentualnie domyślali, zgadywali, bo ja wam niestety tego nie powiem, bo chcę to trzymać dla siebie w tajemnicy. I no, myślę, że będzie mi znacznie łatwiej w momencie, jak zmienię tę pracę. Ale na razie łączenie jednej pracy z drugą jest bardziej pochłaniające, ze względu po prostu na to, że muszę nauczyć się paru nowych rzeczy, muszę się przyzwyczaić do paru nowych rzeczy i łączyć jedną pracę z drugą jest troszkę trudniej, bo muszę manewrować w obydwu grafikach po prostu, więc w jakiś sposób jest to, no, z deka ciężkie dla mnie. Daję sobie radę oczywiście, nie jest to tak, że nie daję sobie rady, bo w moim życiu zawsze było dużo pracy, ale to jest po prostu taki lekki czas zmian dla mnie. Lekki czas zmian dla mnie, dzięki czemu niestety kanał może troszkę na tym ucierpieć, dlatego jest ta przerwa, bo uważam, że będzie to sensowniejszym posunięciem. Uważam, że po prostu to jest logiczniejszym też posunięciem. Moje życie głównie oscyluje wokół logicznych decyzji. I generalnie z takich właśnie już mniej prywatnych rzeczy, chociaż troszkę też, kind of, to mam sporo rzeczy, które w związku właśnie z tam, z moją aktualną pracą, którą będę zmieniał, w związku właśnie z tym, że sporo czasu na niej poświęcałem, mam dużo rzeczy, które po prostu od dłuższego czasu mi zalega. Na kanale chciałem wystartować już z dwoma formami materiałów. Nowych materiałów, podobnych w rozmowie jakby w toku do tego materiału, ale też nieco gameplayowych, ze względu po prostu na to, że chcę zacząć eksperymentować z nowymi formami materiałów na kanale. Bo widzę, że przybywa was coraz więcej, cieszy mnie to bardzo i chciałbym w jakiś sposób też zachęcić inne osoby do subskrypcji mojego kanału w jakiś sposób, do tego, żebyście zostawali tutaj, ponieważ mam pomysły na dwie formy materiałów. Jedną formą, kurczę, zdradzać wam to już czy nie? Jedną formę na pewno wam zdradzę, bo jestem aktualnie mocniej w trakcie montażu jej, co mnie niezmiernie cieszy, że ruszyłem to i spiąłem się w dniu dzisiejszym, bo dzisiaj mam akurat wolne, dlatego mogę zebrać bardziej myśli i wszystko to właśnie nagrać, porobić. W dniu dzisiejszym nieco pomontowałem właśnie tego materiału i to, co chciałbym dla was zacząć robić, To są materiały z moich wrażeń odnośnie dem. Moich wrażeń odnośnie dem, które miałem okazję ogrywać na festiwalu Next, naszym Steamowym festiwalu oczywiście. I chciałbym ten materiał dla was zrobić, w którym to będę opowiadał mniej więcej, jakie są moje odczucia odnośnie tych gier i jak to mniej więcej wygląda. Miałem okazję ograć do tej pory trzynaście gier. Mam jeszcze zainstalowanych trzydzieści, które działają. Niestety część z nich już mi w jakiś sposób wypadła, bo twórcy albo to już <laughs> zdążyli wypuścić grę, co, co mnie w sumie zdziwiło. Dust and Neon, Neon mnie zaskoczyło tym faktem. Ale no są też gry po prostu, które, których twórcy zdecydowali się zakończyć wersje demonstracyjne. Więc to jest coś, co zalega na moim komputerze, co sprawia, że mamy mniej miejsca na komputerze, bo te wszystkie dema mam po prostu zainstalowane z po prostu myślą, że chciałbym na wszelki wypadek je mieć, gdyby wypadło coś takiego, że zaraz będą niedostępne. Nie zapomnę też o nich, więc zalega mi tak trzydzieści dem. I w dniu dzisiejszym ja sobie pogram, dzisiejszej nocki sobie posiedzę, na spokojnie pogram, nagram je, żeby zobaczyć i opo- opowiedzieć trochę o nich, spisać sobie notatki do nich, jak to mniej więcej chciałbym, żeby wyglądało, co, co mi się podobało z gry i tak dalej. Ale to jest właśnie ta rzecz, która lekko mi zalega. Drugi projekt, jaki chciałem rozpocząć, to nie będę wam o nim opowiadał. Był w planach znacznie wcześniej. Wymaga ode mnie przeglądania moich materiałów. I nie, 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 nie jest to żadny funny moment, chociaż odnośnie tego przejdę za chwilę, chociaż fany, fa, fany będzie innym słowem, więc może ktoś już się domyśla, może nie, ale to za chwilkę. I te materiały miały się pokazać na kanale już znacznie wcześniej. Ale w jakiś sposób po prostu odkładałem to, w jakiś sposób inne rzeczy zawracały mi bardziej głowę. Pamiętam, że chyba właśnie największą rzeczą, która sprawiła, że zapomniałem trochę o tym projekcie, jest fakt, że się przeprowadzałem. Tak mi się wydaje mniej więcej. Choć nie jestem pewien, bo już mniej więcej jakiś czas temu to było. W każdym razie notatki do tego projektu mam i mógłbym go z łatwością w sumie ogarnąć, bo mniej więcej jak go prowadziłem, jak go zaczyna, chciałem zacząć prowadzić i tak dalej, to te notatki prowadziłem skrupulatnie, więc w tym momencie jakbym do tego wrócił, to jak najbardziej dałbym radę. Tylko no muszę nadal przejrzeć jeszcze swoje odcinki, więc to jest coś, co będę musiał też zrobić, co też w jakiś sposób zabierze mi trochę czasu, ale jest to jak najbardziej osiągalne. Nie, nie dużo by mnie to kosztowało tak naprawdę energii, czasu. Więc jest to też projekt, który, z którym chciałbym wystartować za jakiś czas. Nie mówię, że niedługo bardzo. Na razie na tapecie najbardziej projekt, jaki mam, to właśnie z demami z festiwalu Next.
Ale oprócz tego na tapecie, poza tak rzeczami trochę kanałowymi, pozostając jeszcze w rzeczy YouTube'a i trochę gier, to przechodząc do rzeczy z gier, aktualnie mm, wasz grzybol tutaj kanałowy ma okazję podkładać głos pod dubbing do pewnej gry. I z tym dubbingiem nieco minimalnie zalegam. Nieco minimalnie zalegam, potrzebuję zrobić około tam, nie, nawet nie będę mówił, połowę kwestii jeszcze mi zostało. Zost- połowę kwestii miałem okazję zrobić, połowa kwestii jeszcze mi została. I jak to wyjdzie, to jak najbardziej zobaczycie tę grę na kanale. Ona jeszcze się nie pojawiała oczywiście na kanale. I jak te kwestie wyjdą, jak wszystko zostanie zrobione i cały projekt, bo to nie tylko ja podkładam dubbing pod ten, pod to wszystko, dużo osób podkłada pod to dubbing. Eee, jeśli to się uda, to jak najbardziej mm, pokażę grę na kanale. Będę cringe'ował z pewnością w momencie, jak ja będę tam się udzielał i tak dalej, mówił coś. Będzie mnie skręcać, jak będę słyszał swój własny głos, ale okej. Jestem i tak z tego projektu dumny. Projektu. Jestem i tak dumny z tego, że mam okazję uczestniczyć w jakimś dubbingu. Jestem niezmiernie wdzięczny grupie, która przyjęła mnie, mimo że było dosyć sporo osób na, to, na tę postać, które, do której podkładam głos, więc jestem niezmiernie z tego faktu zadowolony. I z wielką przyjemnością pokazałbym się ludziom też dodatkowo jako ta osoba. Jest to dodatkowy rozgłos, który pozwoliłby mi zyskać w jakiś sposób kolejne zasięgi, który w jakiś sposób, no ale nawet nie myśląc w sumie o tych zasięgach, który w jakiś sposób po prostu uszczęśliwi mnie myślą taką, że po prostu inni mogą słyszeć mój głos podkładany pod właśnie tą postać i grać, czerpać przyjemność z tej gry większą, ze względu na to, że ta gra nie ma tłumaczenia polskiego. Ma tłumaczenie na napisy polskie, ale dubbingu jeszcze nie miała, a fandom tej gry jest ogromny. Fandom tej gry jest ogromny i być częścią tego projektu, być częścią w ogóle jakby tej gry, to jest coś. Więc chcę się też na tym skupić. Chcę się też na tym skupić. I jeszcze jedna rzecz, jaką aktualnie mam, taką do zrobienia, która też w jakiś sposób zalega. I mam nadzieję, że ta osoba, <laughs> która jest związana trochę z tym, to nie będzie teraz tego materiału oglądała i miała takie mhm, czyli to robisz w momencie, kiedy, kiedy nie robisz tego.
Będzie przy okazji chociaż troszkę wiedział, może. Chociaż nie sądzę, żeby obejrzał ten materiał. Mianowicie chodzi o Lama Moments dla Staszka. Jeśli ktoś z was nie wie, to od jakiegoś już czasu montuję Staszkowi Lama Moments. I w aktualnym momencie mam przejrzanych bardzo dużo momentów. Bardzo dużo momentów. Jeszcze na, na dwa, trzy Lama Moments w przód na spokojnie. Aktualnie jeszcze oglądam oczywiście jakieś tam najnowsze odcinki, bo no nie mógłbym z tego zrezygnować osobiście, myślę. Lubię oglądać Staszka, zawsze lubiłem i będę chciał oglądać, więc nawet jak to już oglądam te najnowsze materiały, to w jakiś sposób pozwoli mi to zajść bardziej do przodu. Ale no nie mam za bardzo kiedy motywacji, myśli o tym, żeby przysiąść do tego, żeby zrobić te Lama Moments. Więc chciałbym wykorzystać ten czas przerwy swojej, żeby je zrobić. Dla ciekawych powiem, że Lama Moments będzie między innymi z Cariona tam, z Neon Abyss, jeszcze z jakichś tam paru innych gierek. Z czego tutaj w sumie jeszcze z-, pozwólcie, że zerknę sobie na szybko. E, pa, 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 niech tu wejdę w foldery. Staszkę. No wchodź mi w ten folder, kuźwa. <laughs> Wchodzi, nie wchodzi, wchodzi. Eee, z, z, z jeszcze Henry'ego, właśnie z Henry'ego, z Rogue Legacy, jeszcze z paru innych gierek mniejszych, ale to zależnie od tego, jak, co, ile się uda wrzucić. Więc chcę się też troszkę temu poświęcić, żeby móc to zaliczyć w jakiś sposób w końcu i lecieć ewentualnie z następnymi materiałami dla Staszka, bo sprawia mi to też przyjemność, w jakiś sposób też mi to pozwoli większy rozgłos zyskać, bo wiem, że część z was tutaj w ogóle jest na kanale razem ze mną właśnie przez to, że widziała, że prowadzę kanał, po tym jak zobaczyła u Staszka na końcu, że jestem montażystą, jeśli chodzi o właśnie te materiały. Więc no z chęcią bym robił to dalej, tym bardziej, że im, im więcej tego robię, tym bardziej z Staszkiem w jakiś sposób zyskuję relacje, co mnie cieszy. I tym bardziej, tym bardziej czuję, że zyskuję relacje, bo jakoś nie wiadomo jak dużo gadać ze sobą nie gadamy, ale czuję, że w jakiś sposób się to może rozwinąć dzięki temu, dzięki współpracy, jaką tutaj prowadzimy. A też im więcej tego robię, no tym więcej Staszek pozwala mi siebie w jakiś sposób promować pod tymi materiałami. Po pier-, po pierwszych paru Lama Moments mogłem występować w opisie filmików, po jeszcze paru zostałem własne, własną jakby własny awatar na tym. Co prawda Staszek musiał tam mi coś domalować, ale to już jego po prostu taka Mendoza, można powiedzieć. No, ale wiem, że im więcej będę robił tych materiałów, na tym więcej też mi ewentualnie, myślę, pozwoli na to, żeby ewentualnie się troszkę też rozpromować w jakiś sposób.
No bo przyznaję, że to też jest rzecz, która zajmuje czasu. Zajmuje czasu, zwłaszcza fakt, że trzeba te materiały oglądać. Na szczęście no, w aktualnej pracy czasami zdarzają się momenty, zwłaszcza kiedy trzeba, kiedy zamykam zmiany i tak dalej, bo pracuję na popołudniach, jeszcze jakby ktoś był ciekaw. To nie jest tak, że pracuję z rana. To jest tak, że pracuję popołudniami. Ja mniej więcej zaczynając pracę od godziny czternastej, w porywach czasami od godziny dwunastej, potrafię siedzieć czasami do godziny drugiej, trzeciej, czwartej, nawet piątej w nocy, w zależności od tego, ile się dzieje. Więc no, to po prostu jest to inwestycja czasowa, też dla mnie ważna w jakiś sposób, żeby te materiały montować Staszkowi. I no po prostu oglądanie tych materiałów jest czymś, co zajmuje czasu i montowanie tego też nieco zajmuje czasu, chociaż no potrzebuję po prostu co jakiś czas się bardziej z tym spinać i znalazłem metodę, która pozwala mi szybciej w jakiś sposób to zrobić, bo wcześniej brałem wszystkie materiały, wrzucałem w jedno i po prostu widząc, ile godzin mi tam zostało tego, to nie chciało mi się trochę czasami, co niestety sprawiało, że kunktatorzyłem takie zadania, kunktatorzyłem ten montaż, odkładałem nieco na bok, ale znalazłem metodę, żeby montować po prostu odcinki seriami, odcinkami, w zależności od tego, co jest łatwiejsze, co jest krótsze, żeby jednak drobnymi kroczkami iść do przodu, więc mam nadzieję, że dzięki temu też mi się to uda zrobić szybciej. Ale no to jest ta jedna z tych rzeczy, którą aktualnie chciałbym się poświęcić. Więc no jest jeszcze jedno. W, w aktualnym życiu prywatnym moja dziewczyna będzie miała niedługo urodzinki i chciałbym jej ogarnąć coś ładnego. Mianowicie, nie wiem czy wiecie, ale ja potrafię też troszkę coś tam plastycznie robić. Mało, mało, bo mało, bardzo tego robię. Ale jakiś tam talent artystyczny mam i chciałbym mojej malnąć obrazik. Nie powiem jeszcze jaki, ale, ale mam nadzieję, że będzie zadowolona i pomysł mam bardzo ładny, bardzo fajny mi się wydaje. Więc to jest też taka jeszcze taka z drobniejszych rzeczy, z którą sobie poradzę na spokojnie, mimo wszystkich tych rzeczy, jakbym sobie miał poradzić. Ale to taka jedna z rzeczy, którą też bym chciał zrobić. Więc mówiąc o tych wszystkich rzeczach, jeszcze raz przytaczając każdą z tych rzeczy, zmiana pracy, pracowanie na pełny etat tak naprawdę, nawet i czasami troszkę bardziej, bo nieraz potrafiłem nadgodziny wyrabiać. Montaż własny, nagrywanie filmików. To oczywiście no też jest rzecz, którą, o której nie wspomniałem, ale to też jest poświęcające czas oczywiście. Zwłaszcza kiedy są materiały, a zwłaszcza serie właśnie, bo tu nie powiedziałem, mam też serie, które chciałbym dokończyć w końcu z achievementami. Dokończyć materiały, które też mi zalegają w jakiś sposób na komputerze, bo po prostu nie przysiadam do nich, nie montuję ich. Które po prostu Chciałbym zakończyć, bo to są ostatnie mniej więcej odcinki Kraken Academy na przykład. Jest jednym z tych materiałów, co ja tam jeszcze mam. Powiem wam, co ja tam jeszcze mam, żebyście wiedzieli mniej więcej, bo chcę się z wami trochę podzielić. Kraken Academy. Ostatnio udało mi się zmontować tę Gnosję, ale jeszcze mam trzydziesty ósmy odcinek do zmontowania z niej. Co nieco też tam będzie małego montażyku. Gris. Kuźwa Gris. Najstarsza z tych wszystkich rzeczy, mi się wydaje. Tinykin, odcinek kolejny. Nie, nie kolejny aktualny, bo aktualnych odcinków jeszcze mam parę tam wrzuconych, ale odcinek, mówiąc już tak, bo Tinykina już praktycznie ograłem całego. Tinykin dziesiąty odcinek. Sally Face, które było najnowsze, w którym to też chciałbym pozdobywać wszystkie achievementy, a nieco to może też zająć. No i mam też jeszcze sporo materiałów dodatkowych, hmm, takich bardziej, już mówiąc tutaj szczerze, troszkę koopowych, które miałem okazję robić. Tak, tak, dobrze słyszeliście, miałem okazję nagrywać koopy. Miałem okazję nagrywać koopy, no u Sony możecie między innymi zobaczyć część tych nagrywek, Dark Sony. Miałem okazję nagrywać koopy, które mam też własnoręcznie do zmontowania też, bo będę chciał je opublikować na kanale oczywiście, ale po jakimś czasie dopiero myślałem na konkretny próg subskrybentów, więc kto tutaj ogląda ten materiał, to już ma jakieś małe spoilery, co może się wydarzyć w przyszłości, kiedy jakieś tam progi zaliczymy. W każdym razie będę musiał jeszcze raz powtórzyć. To też są jakieś takie rzeczy, które mi też zalegają, montażowe i tak dalej. No a montaż jest niestety taki, że się go nie, przes- nie, nie przeskoczy szybciej, nie zrobi się go na skróty, nie wpisze się w Google um, rozprawka taka, taka, taka i zrobisz kopiuj wklej, lekko coś tam pozmieniasz. Nie, <laughs> tutaj niestety musisz siedzieć od, od deski do deski zawsze. Więc jeszcze raz powtarzając, bo jeszcze zapomniałem w sumie o tej kwestii wspomnieć, to tak. Łączenie dwóch prac na pełnym etacie, nawet troszkę większym. Zmienianie tych prac w ogóle też. Na to, żeby było lepiej. Montaż na kanale, po prostu ogrywanie mate- ten, nagrywanie materiałów na kanał, coraz to większa ilość tych materiałów, codzienne nagrywanie tak naprawdę. Projekty własne, projekty własne, projekt z festiwalami, z demami z festiwalów oraz drugi projekt, o którego nazwy nie zdradzę, ale troszkę mniejszy na szczęście. To to. Życie troszkę prywatne, minimalnie jakieś tam rzeczy. To znaczy nie, to jest, to jest na końcu. Mm, dubbing. Dubbing do gry, który no, chcę się mu poświęcić na pewno. Dubbing do gry. Lama Moment dla Staszka i nieco życie prywatne, żeby coś tam jeszcze mieć jakby czas na odpoczynek co jakiś czas. To jest siedem rzeczy.
Bez życia prywatnego sześć, które zalegają mi na łbie po prostu w jakiś sposób, które obciążają mój czas wolny. I najzwyczajniej w świecie dlatego jest ten materiał teraz na kanale. Dlatego teraz jestem tutaj razem z wami, dlatego teraz od dwudziestu minut słuchacie mojego gadania, żebym mógł wam przekazać to, że robię, chcę zrobić przerwę na kanale. Chcę zrobić małą przerwkę na kanale. Wraz z urodzinami kanałowymi na pewno chciałbym wrócić, które będą w kwietniu, trzeciego kwietnia przypomnę. Chciałbym na pewno do tego czasu już wrócić. Ale chciałbym zmienić też jeszcze parę rzeczy. Porobić jeszcze parę przygotowań na nadchodzącą rocznicę kanałową, przygotować się też właśnie z materiałem na rocznicę kanałową. Dobra, to jest już siedem jednak takich stuprocentowych rzeczy. <laughs> No jest tego trochę. Jest tego po prostu trochę i po prostu człowiek w jakiś sposób chce nieco odsapnąć. A ta przerwa pozwoli mi się nie dość, że zregenerować, to dodatkowo skupić się na tym, żeby faktycznie te montaże, wszystkie rzeczy porobić. Jestem człowiekiem, który potrafi być czasami zaparty, więc jak skupię się na tym, wypiszę sobie to wszystko na karteczkach i sobie je gdzieś poprzywieszam, to mnie będą te karteczki denerwować i będę w końcu te rzeczy robił. Też, więc na pewno będę chciał ten czas dobrze wykorzystać. I z czym to się wiąże dla was, moi drodzy? Z tym, że no będzie znacznie mniej materiałów na kanale. Nie będą to już codzienne materiały. Co jakiś czas będę oczywiście wrzucał odcinki. Nie chcę was zostawić całkowicie z niczym, bo też nie chcę, żeby mi się nadbudowywało tych gier, serii, nie wiadomo jak ile. Będę nagrywał jeszcze dalej serię oczywiście w międzyczasie, żeby mieć po prostu jakiś konkretny zapas, bo ten zapas powoli mi się też zaczął wyczerpywać materiałów na kanale. Tak naprawdę już w sumie ledwo co mam na kanale. Więc ten zapas chciałbym też sobie mniej więcej trochę odbudować z jakichś tam serii, których sobie mogę na to pozwolić. I no najzwyczajniej w świecie troszkę będzie ciszej na kanale. Będę wam cały czas na karcie społeczności, obserwujcie, obserwujcie śmiało kartę społeczności, będę wam tam cały czas pisał, co mi się udało mniej więcej zrobić, co bym chciał zrobić, może nawet napiszę sobie. W sumie to może być też fajna, dobra motywacja. Napiszę, być może napiszę na, na karcie społeczności listę to do, którą mam zro- do zrobienia i będę was informował, kiedy coś konkretnego zrobię.
Kiedy coś konkretnego uda mi się zrobić, kiedy będzie, jaki jest progres mniej więcej tego, będę was chciał śmiało na pewno z tym informować, żebyście wiedzieli też, jak mi idzie, bo chcę się z wami żyć, chcę, chcę być człowiekiem dla was, mimo że jestem grzybem, to chcę w jakiś sposób być człowiekiem dla was i dawać część jakby siebie też wam, żebyście też nieco wiedzieli, jak to wygląda u mnie. Więc najzwyczajniej w świecie na kanale będzie nieco posłucha, nieco cisza. Na karcie społeczności cały czas się będę udzielał. Będę wam info- na was informował, jak to mniej więcej wygląda. I co jakiś czas będą wbijały jakieś odcinki. Co jakiś czas wbiję jakiś odcinek, ale już bez kalendarzykowej formy, po prostu ten, na ten miesiąc. Mimo że już kalendarzyk miałem okazję sobie ogarnąć. Już sobie przygotowałem go, jak ma wyglądać. I niestety muszę wam powiedzieć, że nie będę go publikował po prostu, bo no nie ogarnę. Myślę, że nie ogarnę aż tak bardzo tyle materiałów. W sensie dałbym radę. Dałbym radę ogarnąć te materiały i tak dalej, ale po prostu chcę zrobić sobie tę przerwę, żeby na spokojnie sobie te materiały ogarnąć i ogarnąć jeszcze wiele innych rzeczy, które w jakiś sposób mi zalega, albo nawet i nie nagrywać przez ten czas właśnie tych materiałów i ogarnąć bardziej właśnie te rzeczy, żeby mieć już ten bardziej psychiczny komfort, ten bardziej psychiczny spokój już z tym wszystkim. Więc, moi drodzy, z tą właśnie chwilą wybił moment, że będę się z wami żegnał na minimalną chwilę. Nie powiem wam na jak długo, bo nie wiem, ile mi to wszystko zajmie, ale na pewno do kwietnia wrócę. Na pewno kwiecień, początek kwietnia to będzie już data, z którą wrócę na kanał. trzeciego kwietnia z rocznicowym materiałem na pewno się pojawię, więc z tego możecie być pewni, że się jeszcze zobaczymy. Więc martwić się nie musicie martwić. Nie bójcie się, że tutaj nie wrócę i że to będzie nie wiadomo jak długo rozciągnięta przerwa. Będę tutaj razem z wami i zawsze będę chciał być, bo sprawia mi to radość. YouTube sprawia mi radość, robienie tego, tworzenie tych wszystkich materiałów sprawia mi radość, nadaje mi jakiś fajniejszy cel w życiu, coś, do czego chcę dążyć, coś, co chcę osiągać. Daje mi to po prostu sił witalnych bardzo dużo, ale przerwy czasami trzeba też sobie zrobić. Przerwy czasami trzeba też niestety czasami sobie zrobić. Tak więc, moi drodzy, dziękuję za to, że odsłuchaliście ten materiał. Mam nadzieję, że będziecie wyrozumiali i zrozumiecie to, że chcę zrobić sobie właśnie tę przerwę. I no, powiem tak, że kocham was, moje drogie grzybiaczki. Jesteście moimi ulubionymi ludzikami, których tutaj mam na kanale i dziękuję wam, że jesteście i że w jakiś sposób postaracie się zrozumieć z pewnością to wszystko.
I no, do zobaczenia po prostu następnym razem. Ja wracam, powiedziałbym, że pod kamień, ale dzisiaj powiem, że wracam do wrycia, bo chcę się na chwilkę położyć, sobie chwilkę poczytać, bo dawno nie miałem okazji tego robić i nieco odsapnąć. O, albo nie poczytać. Dobra, jednak poczytać nie. Przy okazji zrobię wam małą polecajkę. Usiądziemy, usiądziemy sobie z moją dziewczyną i obejrzymy sobie Vox Machinę dalej. O, to jest coś, co bym chciał zrobić dzisiaj. <laughs> Od dłuższego czasu mam ochotę, bo obejrzeliśmy do chyba tam dziewiątego odcinka pierwszy sezon i miał już okazję wyjść drugi sezon, a jeszcze pierwszego się nie skończyło. Więc mam nadzieję no to teraz zrobić za niedługo. Więc trzymajcie się, moi drodzy, i no, do zobaczenia następnym razem. Cześć!